Sprawia wrażenie takiej, która nie rozpadnie się od razu, bo plastik jest dość twardy, ale naklejka przyklejona dość mizernie psuje efekt, cóż. Jak na razie wspaniale.
Tak właśnie wygląda ta konsola w środku. Jak widać, wielkość i rodzaj płytki drukowanej nie bardzo odbiegają od tanich podróbek za trzydzieści złotych bądź więcej albo mniej. Ale co odpowiada za ruch? Otóż ta jedna mała rzecz.
Ja to robię. Jak wspomniałem, konsola przypomina PlayStation trzy, ale jest znacząco od niej mniejsza. Konsola jest wykonana z taniego plastiku, ale hej, są plusy, trochę mniej się gnie i boki wyglądają bardziej solidnie. W świecie taniej chińszczyzny i obietnic promocyjnych, kolorowych szyldów, czy może sprzedawców, którzy kuszą nas zawartością za grosze, trudno się odnaleźć typowemu rodzicowi, wujkowi bądź cioci, którzy niekoniecznie chcieliby przepłacić, fundując prezent siostrzeńcowi bądź siostrzenicy, którą widzą raz do roku, czy nawet osobie, która chciałaby pograć sobie za parę złotych.
Minęły cztery lata od pierwszego odcinka na tym kanale z cyklu Tani sprzęt do grania. Właśnie od tej serii zaczęło się życie mojego kanału, ale mimo tego, że tanich chińskich sprzętów przewaliło się na tym kanale mnóstwo i nawet mieliśmy tanie Pegazusy, to jednak czegoś nie zrobiliśmy, czegoś nie przetestowaliśmy. Otóż tanich Pegazusów z wbudowanymi grami z wyjściem A V. Owszem, były podobne urządzenia, ale nie w tej formie, nie udające wyglądem prawdziwe konsole N E S. I szczerze miałem tego nie robić, ale ostatnio omawiane konsole przebijają limity popularności, szczególnie na Allegro. Użytkownicy zachwalają tę konsolę. Jak to za kilkadziesiąt złotych przenoszą się do dzieciństwa i kupują je masowo całej rodzinie, wszystkim, których lubią. Dlatego zamówiłem dwie takie konsole i jedną, która będzie przeciwwagą. Jest to PlayStation dwa. Wygląda jak cudownie pomniejszona slimka, jednak kiedy tylko uchylimy rąbka tajemnicy i naciśniemy przycisk wysuwu płyty, zobaczymy to. Tak właśnie. Jest to właśnie moja przeciwwaga, najtańsza konsola, która potrafi czytać tanie kartridże, bazarowe i allegrowe. Porównam ją z modelami testowanymi, z wbudowanymi składankami. No więc do rzeczy. Obie konsole możemy już dostać za czterdzieści złotych i płacenie więcej za nie jest przepłacaniem i zwyczajnym zdzierstwem, bo wszystkie modele o podobnym wyglądzie będą oferować to samo. Oba pudełka tych maszynek rozrywki są bardzo solidne. Wszystkie obiecują dwieście pięćdziesiąt sześć gier i sześćset dwadzieścia, bez powtórek. Pudełka mówią też o klasycznych grach, ale nie wspominają, że to mają być gry z epoki N E S-a, co obudowy tych konsolek sugerują i sami sprzedawcy mówią, że jest ich tam spora masa. No dobrze, w pudełkach obu konsol mamy zupełnie, ale zupełnie to samo, te same akcesoria. Zasilacze, dwa pady do każdej konsoli i kabel audio-wideo, o którym powiem potem. Same konsole, muszę przyznać, są wykonane dość solidnie. Owszem, nie jest to plastik najwyższej jakości, ale spełnia swoje zadanie. Od dołu mają nawet gumowe, okrągłe, płaskie nóżki, które zapobiegają rysowaniu podłoża. I konsola chociaż trochę mniej będzie latała. Co tu więcej powiedzieć? Porty mają niemal identyczne i sprzętowo są identyczne. Mają te same podzespoły, ale mogę wam już powiedzieć, że mają zupełnie inne składanki gier. Wyglądem stylizują się oczywiście na oryginalnego N E S-a.
Możecie zobaczyć, jakie to małe popierdółki w porównaniu z wielkim, oryginalnym N E S-em od Nintendo. Pady z wyglądu są niemal identyczne, porównując je z N E S-em od Nintendo. Tylko sam krzyżyk pada od Nintendo. Po wciśnięciu ciągle zachowuje sprawność, a tani pad po prostu kładzie się płasko i się blokuje. Ale i tak muszę powiedzieć, że jak na pad, który jest dołączony do konsoli za czterdzieści złotych, zachowuje się stosunkowo dobrze. Jest całkiem żwawy. Oczywiście nie jest to pad do przechodzenia gier na czas i daleko mu do doskonałości Nintendo, ale powinien spełnić swoje zadanie przy codziennych grach. Ale my tutaj się zagadaliśmy, a sprawdźmy, co nas czeka po podłączeniu tych urządzeń. Po odpaleniu konsoli wita nas wesołe menu z czymś w tle. Są to chyba drzewa namalowane przez pięciolatków i słońce, które zachodzi. Gdybyście widzieli tutaj co innego, dajcie znać w komentarzach. Jak widzicie, od razu z grubej rury, mocnym strzałem konsola mówi, tutaj są same hity i tak. Zaczynając od kontry w wielu wariacjach, z różnymi trybami, mamy tutaj także super kontrę i chyba wszystkie jej odsłony na N E S-a. Są tutaj takie hity jak Ninja Gaiden, wszystkie trzy części na N E S-a, Wojowniczy Żółwie Ninja, Popeye i oczywiście Mario. Lode Runner, gry olimpijskie, wyścigi, Road Fighter i inne różnego rodzaju strzelanki. Długo, długo by tak opowiadać, naliczyłem pięćdziesiąt różnych tytułów klasycznych z N E S-a, ale jak się odgrywają i jak się w nie gra? Otóż dobrze, na telewizorze kineskopowym. Bo jak wiecie, te gierki na ekranach L C D czy telewizorach mają minimalne większe opóźnienie. Ten, kto kiedyś grał na telewizorze kineskopowym, będzie wiedział, o czym mówię. Jednak ten, kto nigdy nie zagrał na dawnych telewizorach, nie odczuje różnicy. Poza tym sam przebieg emulacji jest całkiem nie najgorszy, grało mi się w te tytuły dobrze. Ani nic za szybko tutaj nie leciało, ani za wolno. Jednak co jest na pozostałych przeszło pięćset tytułach? Otóż, muszę powiedzieć bardzo brzydkie słowo, ale nie martwcie się. Dzieci i osoby niepełnoletnie nie muszą opuszczać ekranów. To słowo to homebrew. Mówiłem, że nie będzie tak źle, a może jednak będzie. Tak oprócz tego jest tutaj spora masa tych gier i powtórek, różnych gier nesowskich z różnymi wariacjami, więc w rzeczywistości dostajemy pięćdziesiąt parę tytułów na N E S-a, które w żadnym stopniu nie są zmienione. I gry stworzone na kolanie przez chińskich studentów. Wiedzieliście, że do tego będzie zmierzał ten odcinek. No cóż, więc opowiem w małym skrócie, co to są za gry. Pierwszą grę wielu by uznało za grę homebrew. Jednak jest to oryginalna produkcja wydana na N E S-a. Jest to Formation Z. Gra, w której strzela się w bok.
Już wiecie, skąd te wszystkie dziwne produkcje homebrew czerpią swoje inspiracje? Tak, wojownicy strzelający na bok naprawdę istnieją. Skoro mowa o wojownikach, tutaj mamy też naszego znajomego z rozszalałym ramieniem, które niszczy wszystko w zasięgu. Cóż, jest tutaj też przeróbka gry z Intellivision, w której to niszczymy złe asteroidy. Ale to nie wszystko. Ta gra to prawdziwa premiera na kanale, takiej gry homebrew jeszcze tutaj nie było. Mowa tutaj o szaleńczej walce na strusiach. A co, nie można? Można! I to z rozmachem, takim jakim się da na konsoli za czterdzieści złotych. Zabawa gwarantowana. Cóż, kogo ja oszukuję? Ale jest tutaj też bardzo ekstremalnie rozrywkowa produkcja, oczywiście oryginalna na N E S-a, w której to jesteśmy rozszalałym karateką, który ma młot zamiast nogi i rozwala jednym kopnięciem wszystko wokoło, jak rozszalały Chuck Norris. Nie, Chuck Norris by tak nie potrafił, szkoda, że żarty o nim już dawno wyszły z mody. Cóż. Z innych gierek klasycznych możemy znaleźć tutaj nesowski port gry, która wyszła między innymi na naszą lubianą konsolę Atari dwa tysiące sześćset. Elevator Action. Cóż, może grywalnie nie jest już tak atrakcyjne jak kiedyś, ale fajnie, że tego typu porty tutaj się znalazły. Nie wspomniałem, że są tutaj jeszcze porty Galaxian i Defender. Oryginalny port wydany na N E S-a. Reszta to strzelanki, tanki, kultowe gry, jak na przykład Spy versus Spy i Adventure Island. I te gry, o których już mówiłem. Niestety nie ma tutaj żadnej gry z Dizzym. Niestety. Tak jak mówiłem, nie miałem większych problemów z graniem w te tytuły, co na tak tanich konsolach zwykle było problemem. Więc jest to jakiś plus. Gdyby nie te gry homebrew. Ale zobaczmy, jakie klasyczne gry będą na konkurencyjnej konsoli. Tutaj ma być aż dwieście pięćdziesiąt różnego rodzaju tytułów. Z tym, że tak, jest to dwieście pięćdziesiąt sześć niepowtarzających się tytułów homebrew. Istny raj dla fana tanich gier i podróbek zza azjatyckiej granicy. Już mogę wam to powiedzieć, są tutaj tytuły, które swoją głupotą przerastają wszystko i do tego nigdy ich nie widzieliśmy. Tak po tylu latach ciągle istnieją takie gry, więc zaczynamy. Pierwszym pokręconym tytułem jest Elf Legend. I nie jest to Elf Link z serii Zelda albo Legolas z Władcy Pierścieni, pomagający od czasu do czasu Bilbo Bagginsowi. Są to pokręcone teletubisie, które mają tutaj na imię John i Pika, jak Pikachu. Jeden nawet się przebrał za tego znanego Pokemona. Czy w Azji nie ma kampanii, które pomagają ludziom uzależnionym od używek? A gra to zwyczajny bootleg, czyli piracka przeróbka Chip and Dale'a na konsolę N E S. W tej grze gracz wciela się w teletubisia Johna albo Pika. Bez komentarza.
Kolejnym chamskim bootlegiem jest Woody Story. Jest to bootleg Księgi Dżungli. Gra ma inny, tylko ekran tytułowy i błędną datę dwa tysiące drugi rok, a reszta jest już taka sama. Nie wiem, po co robić tego typu bootleg. W różnych tego typu konsolach mieliśmy już skaterów jako postać główną, różnych sportowców czy facetów w czapce, jak w grach Overmaxa. Ale tutaj ktoś widocznie bardzo polubił Teletubisie, z jakiego powodu tego nie wiem. Kolejna gra to kolejny chamski bootleg znanej gry Tiny Toons. Oczywiście na N E S-a. Wszystko w tej grze jest praktycznie takie same, tylko przy wyborze postaci mamy tylko i wyłącznie tego samego Teletubisia. Po raz kolejny twórcom tego bootlega nie chciało się nawet wstawić innych wymyślonych postaci. A dalej wszystko wygląda identycznie, prócz tego, że znowu musimy być skazani na pokręconego Teletubisia. Kolejny tytuł również ma na pokładzie pokręconego Teletubisia, tym razem w psychodelicznej, mrocznej oprawie z dziwnymi przeciwnikami, których kształtu ciężko określić. Nie wiem, czym w ogóle są, ale najgorsze przychodzi na końcu. Główny boss to przerośnięta dżdżownica, która wyszła z reaktora atomowego w jakimś nielegalnym laboratorium i za nic w świecie nie da się jej pokonać. Czy ja muszę coś więcej mówić? Ale dość Teletubisiów przynajmniej na chwilę. Kolejnym tytułem jest głośna produkcja Star Wars, czyli Gwiezdne Wojny. Któż z nas nie zna mieczy świetlnych, wielkich rycerzy Jedi czy Lorda Dartha Vadera? Tylko że tutaj z Gwiezdnych Wojen pozostały tylko i wyłącznie statki, to znaczy jeden statek. Bo jest to szoter gwiezdny. Zaczyna się świetnie, od razu dostajemy masę świetnych broni wyglądających bombowo i robiących wrażenie. Tylko że co z tego, jak w pewnym momencie zacznie brakować przeciwników i robi się nudnie. A potem pierwszym bossem jest uśmiechnięte U F O, które ma dosłownie namalowany uśmiech na głównej kopule statku. Cytując pewnego youtubera ze znanego kanału, ma uśmiech na kapułce. Cóż, to żeśmy sobie pogwiezdno wojowali. W dalszej kolejności nawet usunęli z gry Indiana Jonesa. Każdy go zna, nieustraszony archeolog, który niczego się nie boi i zawsze wokół siebie miał piękne kobiety. Ale tutaj jest królikiem, który twierdzi, że jest Indianą, młodym Indianą. Tak gra jest o przygodach młodego Indiany Jonesa. Możecie zobaczyć, jak chamsko zniszczyli tą grę. A dalej cóż, jak można było się domyślić? Królik przejmuje wszystkie sceny w grze, bez komentarza. Kolejną podobną przeróbką jest Super Chap, który usunął i wymazał wszystkie pozostałości po Spider-Manie, bo tak nazywała się oryginalna gra. A dalej to już sami widzicie, wszystko jest takie same, prócz głównego bohatera.
Kolejna gra jest równie pokręcona co reszta. Tutaj walczymy z dziwnymi kaczkami, wychodzącymi znikąd czy innymi stworzeniami. Tutaj dowiadujemy się, dlaczego Teletubisie mają to coś na głowie. To służy do samoobrony albo do ataków. Teraz już wiecie, że Teletubisie wcale pacyfistami nie są i potrafią się bronić. Cała tajemnica wszechświata odkryła się właśnie na moich oczach. Gra przybiera w późniejszym momencie jeszcze dziwniejszego kształtu, kiedy to musimy walczyć z dziwnym bossem, który przypomina wymiotującą górę mięśni połączoną z masą tłuszczową. Jakkolwiek to dziwacznie brzmi. Po raz kolejny to powiem, nie ogarniam pomysłów chińskich studentów. Zapomniałem dodać, że nasz bohater potrafi zmieniać swoją postać na super chudego Saiyanina i wtedy robi kamehame, tak jest. Dalej mamy przeróbki znowu z Teletubisiem, tym razem w roli wspinacza ze znanej gry Ice Climber. Czy mamy Pacmana jako krwiożerczą piranię z wielkimi szczękami? Ale czym by była taka konsola, gdyby nie dawała wytchnienia zmęczonym graczom po tym chorym szaleństwie? I tak, jest tutaj gra, która daje wytchnienie, wspaniałą podróż po świecie, w którym wszyscy są weseli, jest tęcza, chmurki i odprężenie po całości. Tak idealna strefa zen. Jakby to powiedział ktoś, kto zna się na profesjonalnym relaksie. Wszystko byłoby fajnie, gdyby w tej grze o coś w ogóle chodziło niż latanie od chmury do chmury. Skoro mowa o relaksie, to tutaj występuje też nam dobrze znany z poprzedniego odcinka muzyczny smok i jego koleżanka lewitująca, zamrożona w czasie wrona, która jest we wiecznym limbie. Nie ma to jak muzyka, jeden utwór i koniec gry, bo nic więcej tutaj nie ma. Są tutaj także przeróbki innych hitów, takich jak Kapitan Planeta w wersji osiłka z talerzem, czy tanki w wersji polowej z krajobrazem, czyli plansza tak rozszerzona, że psuje całą rozgrywkę. Macie już dosyć, czy może macie ochotę na przerywnik z resztą tytułów z tej chorej składanki? Pewnie, że macie, a więc przerywnik.
No dobrze, ale jak wypada porównanie z naszą wspaniałą konsolą przypominającą konsolę PlayStation dwa? Otóż nijak. Konsola jest wykonana z żadnego plastiku, który nieładnie pachnie, pady to żenada i śmiech, a sam zasilacz lata w środku i bałbym się go używać dłużej niż godzinę, a większość dyskietek po prostu nie była czytana przez tą konsolę. Więc werdykt jest jasny, wygraną w tym plebiscycie jest żadna konsola, bo żadna nie spełnia warunków i moich wymagań, nawet za tą cenę. A dlaczego? Bo żadna nie posiada wyjścia H D M I, a nowe telewizory starych wejść typu SCART Cinch nie posiadają, więc musimy zakupić do nich konwerter. Za tyle samo co cała konsola. A nawet jeśli to zrobimy, to obraz będzie wyglądał jak kupa mamuta, czyli jak fontanna w moim mieście. Ta. Za tą cenę możemy kupić już za osiemdziesiąt złotych konsolę, która nie dość, że będzie miała wbudowane gry, to jeszcze będzie miała wejście H D M I. Więc tak czy siak nie opłaca się kupywać tych tanich konsol, bo nie można do nich wgrać gier. Obraz wygląda tylko i wyłącznie dobrze. Na telewizorze kineskopowym, co właśnie widzicie na porównaniu. Ale jeśli mimo tego musisz już kupić jakąś konsolę, masz konwerter jakimś cudem albo masz telewizor ze starym wejściem Cinch SCART, to poszukaj konsoli kanciastej, bo ta z obłymi kształtami ma okropne gry, przy których wasze dzieci będą płakać. Poza tym nic tym konsolom zarzucić nie mogę, trzeba to przyznać, są solidnie wykonane i mają kilka fajnych tytułów z N E S-a. To znaczy jedna ma, bo reszta przegrała. I pamiętajcie, nie kupujcie żadnych tanich konsol, które mają wejścia na kartridże. To się po prostu nie opłaca, więcej wydacie na dyskietki. A za cenę sto złotych już kupicie konsolę z wyjściem wideo, która czyta karty pamięci. A z tym wiecie, co już się wiąże. Pełna wolność. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Gdybyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. A tymczasem udanej zabawy w retro świecie.